No dobrze, błogosławieństwa, błogosławieństwa, ale gdzie one wszystkie są? W jakim miejscu? Dziś między innymi o tym, więc rozbieg i lecimy. Frajda życia z Bogiem, słowo daje. Mówimy o Bogu, który błogosławi. Przyglądamy się temu cudnemu błogosławieństwu z Księgi Liczb z 6 rozdziału. Niech Ci Pan błogosławi i strzeże. Niech Pan, już moglibyście z pamięci, rozpromieni oblicze swe nad Tobą i niech Cię obdarzy swą łaską. Niech zwróci ku Tobie swoje oblicze i niech Cię obdarzy pokojem. Stary Testament wypełniony jest błogosławieństwami. Warto sobie przeglądać Biblię pod tym kątem. No ale co dzisiaj? Bo możesz powiedzieć, no ale Stary Testament Starym Testamentem, a co dzisiaj? I dzisiaj chcę pokazać Ci pewne miejsce, wyjątkowe miejsce, w którym te Boże błogosławieństwa są ukryte dla Ciebie i dla mnie. Przejdźmy od razu do listu do Efezjan, gdzie czytamy w rozdziale 1, w 3 wersecie. Powiem z pamięci, bo to jeden z moich ulubionych wersetów. Niech będzie błogosławiony Bóg i Ojciec Pana naszego Jezusa Chrystusa. On napełnił nas wszelkim błogosławieństwem duchowym na wyżynach niebieskich w Chrystusie. To jest to miejsce, to jest ta osoba, w której, zobaczcie, ukryte są wszelkie błogosławieństwa duchowe. Gdzie? W Jezusie, w Jezusie Chrystusie. I dobra wiadomość, z którą dzisiaj możemy zacząć ten dzień albo skończyć, nie wiem, w której części doby słuchasz Frajdy, ale w Jezusie Chrystusie, zobaczcie, są ukryte wszelkie Boże błogosławieństwa. Bóg mówi, że On w Chrystusie napełnił nas wszelkim błogosławieństwem duchowym. Zobaczcie, co jest ważne, że jest tutaj czas przeszły, napełnił, tryb dokonany. To już się stało. On nas napełnił w Chrystusie. Napełnił wszelkim błogosławieństwem. To jest bardzo ważna wiadomość. Dlaczego? Dlatego, że mówimy o tym, że błogosławieństwo to nie jest jakieś takie pobożne życzenie, że fajnie by było, gdyby. To wtedy nie jest błogosławieństwo, tylko gdybanie. A nam nie chodzi o gdybanie, tylko o błogosławieństwo. I zobacz, w Jezusie Chrystusie, na wyżynach niebieskich, czyli w duchowej rzeczywistości, Jezus, jak mówi list do Efezjan, siedzi po prawicy Ojca, jako Król Królów, Pan Panów, ten, któremu dana jest wszelka władza na niebie i na ziemi. On siedzi ponad wszelką zwierzchnością i władzą, ponad wszelką mocą, ponad wszelkim diabelstwem, ponad wszelką ciemnością. My, jak czytamy w drugim rozdziale, siedzimy tam razem z Jezusem.
I błogosławieństwo, które jest w Jezusie, jest dla nas do wzięcia. Powiesz, no tak, ale błogosławieństwo to taka duchowa sprawa. No, błogosławieństwo duchowe, tak, ale zobacz, jaka jest Boża zasada. Bóg stworzył świat materialny. Bóg stworzył nas, żebyśmy funkcjonowali tutaj w świecie fizycznym i błogosławieństwo, które wypływa z serca, zamienia się w słowa i jest ogłaszane już przez fale dźwiękowe, fale głosowe, jest ogłaszane w rzeczywistości fizycznej. I dlatego śmiało możemy błogosławić nasze zdrowie, relacje, pracę, naukę, politykę, nasz kraj, naszą ojczyznę, cokolwiek. Każdą rzeczywistość. W niej możemy ogłaszać, ale właśnie co? Błogosławieństwo, które mamy w Chrystusie. Żeby nie było tak, że polegamy tylko na jednym wersecie. Jeżeli otworzycie drugi list do Koryntian 1:20, tam powiedziane jest, że wszystkie Boże obietnice są na tak w Chrystusie. A błogosławieństwo jest jedną z Bożych obietnic. Bóg obiecuje nam dobro. I zobaczcie, to jest też ten cudowny werset, który mówi, że kiedy wierzysz w Jezusa, to możesz oczekiwać dobrych rzeczy. Pomimo okoliczności. I teraz uczymy się wiary. Czasami droga do tego błogosławieństwa trochę trwa. Czasami krócej, czasami dłużej. Zdarzają się cuda, gdzie widzimy przełom natychmiastowy. Czasami, tak jak uzdrowienie jest rozłożone w czasie, ale dobra wiadomość polega na tym, że możesz żyć ze świadomością błogosławieństwa. I musimy być przekonani o tym, że rzeczywiście jest to Boża prawda, że mamy to błogosławieństwo w Chrystusie, że ono tam na nas czeka. I wtedy nie musimy się martwić, że coś ominiemy, że coś zgubimy. Wiecie, to może dlatego w Ewangelii Mateusza, kiedy uczniowie proszą w 6 rozdziale, żeby Jezus nauczył ich modlitwy, Jezus mówi, że kiedy przychodzicie do Ojca z modlitwą, to Ojciec już wie, czego potrzebujecie. Ojciec wie, jakie błogosławieństwo jest nam potrzebne. I wiesz, dlaczego mówię o błogosławieństwie? Dlatego, że sam go potrzebuję. Dlatego, że sam idę często przez życiowe trudności, życiowe wyzwania. Jestem tatą, mężem, pracownikiem, pełnię różne funkcje społeczne, zawodowe i generalnie nie narzekam na brak wyzwań. Dlatego potrzebuję błogosławieństwa. Często towarzyszę osobom, które przechodzą albo czas choroby, czas powrotu do zdrowia, walki o zdrowie, albo mają jakieś trudne sytuacje właśnie relacyjne, czy przeżyły jakąś stratę, jakieś bolesne odejście kogoś bliskiego. I wtedy też ogłaszam Boże błogosławieństwo. Dlaczego? Bo potrzebuję tej Bożej dobroci. Potrzebuję tej Bożej dobroci i wiesz, w taki cudowny sposób czytamy o niej Nie tylko w drugim liście do Koryntian, ale kiedy otworzymy pierwszy list Piotra 3:8, to tam padają takie bardzo, bardzo ciekawe, ciekawe słowa, że 3:9. Nie oddawajcie złem za zło, ani złorzeczeniem za złorzeczenie. Czyli zobaczcie, nawet kiedy stykasz się z przekleństwem, nie masz rewanżować się takim samym przekleństwem. Przeciwnie, masz błogosławić. Czyli błogosławieństwo jest bronią, błogosławieństwo jest orężem. Bóg uczy nas wyraźnie, nie daj się zwyciężyć złu, ale zło dobrem zwyciężaj. I w jaki sposób zwyciężać zło? Ano między innymi błogosławiąc. Błogosławiąc, wypowiadając słowa, słowa wiary, słowa miłości. I dalej czytamy w 1 Piotra 3,9. Do tego bowiem jesteście powołani, abyście odziedziczyli błogosławieństwo. Więc to jest dobra wiadomość dla wszystkich spragnionych błogosławieństwa i dla wszystkich krytyków, którzy mówią, żeby z tym błogosławieństwem nie przesadzać. Wiesz co, nie widzę dookoła, żeby ktoś z błogosławieństwem przesadzał. Raczej bądźmy z tymi, którzy bardziej błogosławią niż przeklinają i złorzeczą. Zobaczcie, cudna Boża prawda. Nie oddawajcie złem za zło, ani złorzeczeniem za złorzeczenie. Przeciwnie zaś, błogosławcie, czyli mówcie dobrze, ogłaszajcie Boże powodzenie, Bożą pomyślność. Dlaczego? Do tego bowiem jesteście powołani. Jeśli ktoś cię spyta, jakie jest twoje życiowe powołanie, to już wiesz, między innymi, żeby błogosławić, żeby dobrze mówić. Zrób sobie takie ćwiczenie, jeżeli jeszcze tego nie zacząłeś robić. Ogłaszaj Bożą pomyślność nad jakąś dziedziną swojego życia. Błogosław kogoś ze swojej rodziny, męża, żonę, dzieci, błogosław przyjaciół, znajomych. Po prostu błogosław. Ogłaszaj, ogłaszaj Bożą pomyślność i obserwuj, co się dzieje. Obserwuj, co się dzieje przede wszystkim w tobie. Bo kiedy ty zaczynasz błogosławić, to zaczynasz funkcjonować w rzeczywistości Bożego błogosławieństwa. Tak to działa. Taka jest Boża zasada. Nie mówiąc już tak czysto po ludzku, że dużo przyjemniej jest być wśród osób, które dopingują, które błogosławią, które mówią dobrze. I zacznij dzisiaj drogę w stronę błogosławieństwa. Bardzo lubię taki fragment z Księgi Powtórzonego Prawa z 28 rozdziału, który w tłumaczeniu Biblii Pierwszego Kościoła mówi, że jak to było dokładnie, żebym nie przekłamał, wszystkie wymienione tutaj błogosławieństwa wyruszą ku Tobie i znajdą Cię. Bardzo mi się to podoba. Wyobraź sobie, że kiedy błogosławisz, to Boże błogosławieństwo, bo Ty powtarzasz Boże błogosławieństwo, cytujesz Boga nad czyimś życiem. I wtedy Bóg mówi, że te błogosławieństwa wyruszą ku Tobie i znajdą Cię.
Wyruszą ku Tobie i znajdą Cię. Mamy je w Jezusie, o tym jeszcze powiemy sobie w kolejnym odcinku, ale dziękujemy Ci, Boże, że Ty na wyżynach niebieskich w Chrystusie złożyłeś wszelkie błogosławieństwo duchowe, jakiego potrzebujemy. I to błogosławieństwo jest silniejsze w imieniu Jezusa niż choroba, niż strach, niż niepowodzenie, niż kłótnie, niż niepokój. I ogłaszamy to Boże błogosławieństwo w Jezusie nad każdą dziedziną życia. Duchu Święty, niech to się wypełnia, niech znika ciemność, a niech przychodzi Boże światło. Pomóż nam, żeby tak się właśnie stało. Tyle na dziś. Jeżeli spodobało Ci się to nagranie, skomentuj je krótko, wyraź swoje polubienie i udostępnij je. Niech niesie się dobra wieść o tym, że życie z Bogiem to frajda. Frajda życia z Bogiem. Do zobaczenia przy kolejnej okazji.